Jak sytuacja?
Spokój, sierżancie.
Ciekawe co z naszymi w kolonii.
Mam nadzieję, że jeszcze żyją.
Nasi tak łatwo się nie poddadzą.
Oby.
Czyżby tam byli strażnicy? Najnosa, trzeba im pomóc.
Dziękuję za pomoc.
Nie ma za co, bracie. Co tu robicie?
Byliśmy na zwiadzie, ale zostaliśmy zaatakowani.
Ale pozbyliśmy się najemników.
Tak, teraz wracamy do miasta, a ty co tu robisz?
Jestem posłańcem od Garonda. Mam bardzo ważne wieści dla Hagena.
W takim razie chodźmy razem.
Doszły mnie słuchy, że wystąpiły jakieś problemy, więc o co chodzi?
A oto, że nasz oddział zwiadowczy został rozgromiony na moście. Nikt nie przeżył.
Ech, cholera. No trudno, musimy przygotować się do ataku na klasztor i szturmu na most. To są strategiczne punkty.
No dobra, to kto ma atakować klasztor?
Miałem zamiar to powiedzieć. Otóż klasztor będzie oblegał kapitan Sylvio i William.
Tak jest.
A pan, kapitanie Phil, będzie atakował most. To jedyny szlak, na którym mogą nas powstrzymać.
To jest. Kiedy wyruszamy?
Chyba jak najszybciej.
Właśnie nie. Poczekamy jeszcze trochę czasu. Nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć.
To raczej strata czasu. Powinniśmy zaatakować szybko i skutecznie.
Ale jeśli się pośpieszymy, to możemy stracić ludzi.
To prawda, zwłaszcza że większość naszych jest teraz w kolonii.
Generale, wróciłem.
I jak sytuacja?
Cóż, do klasztoru przybył oddział rycerzy i knechtów, a na moście ustawił się spory oddział obronny. Zasypali głazami dolne przejście.
Cholera. No, skoro chcą takiej walki, to dobrze. Kapitan Torlof dołączy do oddziału kapitana Pila. Macie zająć most. Wyruszycie jutro. Kapitan Sylvio i William pojutrze.
Kapitan Garond prosi o wsparcie?
Tak. Armia najemników jest spora. Mogą mieć sprzęt oblężniczy.
Domyślam się, ale na razie mam inne plany. Najemnicy w większości stacjonują w kolonii. Mam zamiar zaatakować farmę Onara.
A co z pomocą?
Spokojnie, wyślemy ją. Kapitanie Gharmall i Albrecht. Tak, sir? Weźcie swoje oddziały i ruszajcie na farmę Onara. Spróbujcie zdobyć tamten obszar.
Ale czy nie osłabimy wtedy obrony miasta?
Tylko trochę. Nadal szkolimy rekrutów.
To kiedy mamy ruszać?
Jutro rano. A co do wsparcia, to otrzymacie je. Idź do koszar, rycerzu, i powiedz lordowi André, by przydzielił ci 30 knechtów. Ode mnie dostaniesz 10 rycerzy.
Dziękuję, lordzie. Cholera. Pierwszy dzień w kolonii i już tyle śmierci.
Spokojnie, wytrzymamy tu.
Ciekawe jak długo, skoro już brama została zniszczona.
Tam damy radę.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Znasz już Na Innosa. Mija pierwszy dzień walk, a my nadal kontrolujemy zewnętrzny pierścień.
To chyba dobrze, sir.
Tak, ale obawiam się, że najemnicy zdecydują się uderzyć w najsłabszy punkt.
Lordzie, ale taki punkt jest od zawalonej strony południowej bramy.
No właśnie, trzeba tam ustawić żołnierzy, bo wróg może zaatakować z tamtej strony.
Więc mamy przygotować żołnierzy?
Tak, zawsze lepiej być przygotowanym do walki. Wszystko w rękach Innosa.
No dobrze, pierwszy dzień mamy za sobą. Póki co, porażka.
Kapitanie Greg, spokojnie. Nie możemy wysłać wszystkich naraz, bo brakowałoby nam ludzi.
Możliwe. Zwłaszcza po tym, gdy dowiedziałem się, że wróg ma balisty.
To nic nie da. Kilka balist nie powstrzyma kilkudziesięciu ludzi.
Tak, ale mogą trafić kilku za jednym strzałem.
To się nie zdarza często.
Dobra, mniejsza o to. Kiedy moi ludzie mają wyruszać do ataku?
Niech pan weźmie swych ludzi i idzie przez rzekę. Dołączy pan do szturmu od strony Wielkiej Palisady.
Dobrze, wyruszamy już.
To dobry dzień na rozpoczęcie szturmu. Katapulty! Strzelać!
Alarm! Alarm! Alarm!
Do diabła, szybko się mobilizują. Nie możemy poddać zamku.
Przerwać ostrzał! Piechota! Do ataku!
Wiesz, ci przecież nic nowego.
Generale!
O co chodzi?
W naszym kierunku maszerują wojska z Khorinis.
Co? Zwołaj wszystkich ludzi.
Tak jest!
Hagenie, jesteś zbyt pochopny. <laughs>
Chwała Innosowi!
Najemnicy! Dziś dowiedziałem się, że w naszym kierunku zmierza armia królewska. Nie możemy stać bezczynnie, więc otrzymacie ode mnie najważniejszy rozkaz. Macie nie dopuścić do tego, aby paladyni zajęli naszą farmę. Jeśli to się stanie, nasza nadzieja na wolność minie. Pokażmy im, że się nie boimy. Ustawcie się w polu. Poprowadzę was do zwycięstwa.
Najemnicy musieli mieć w okolicy zwiadowców.
Na to wygląda. Co teraz, Albrechcie?
Zaatakujemy ich.
Ale wszyscy naraz?
Nie. Tylko połowa wojsk. Reszta tu zostanie i ruszy w razie potrzeby.
No dobrze. To kiedy nastąpi atak?
Teraz. Wojownicy! Zostaliśmy tu wysłani, by stawić czoła naszemu wrogowi w otwartej bitwie. Pamiętajcie, że wróg ma nad nami przewagę liczebną i lepsze uzbrojenie, ale my mamy coś, czego oni nie mają. Wiary. Pokażcie im, że wojownicy Innosa się nie boją.
Do ataku!
To już czas. Kapitanie Sylvio, weźmiesz prawą flankę.
Tak jest, generale.
Kapitanie Torlof, weźmiesz lewą flankę.
Tak jest.
Najemnicy! Do ataku!
Na Innosa, czyżbyśmy przegrali?
Na to wygląda. Co teraz?
Musimy przygotować ludzi. Ci, co przed chwilą walczyli, niech odpoczną. Wszystko w rękach Innosa.